Cześć, witajcie, z tej strony Wiktorus. Dzisiaj zagramy znowu losowym państwem. Ostatnio Malawi bardzo dobrze się wybiło, a to mi się podoba. W takim razie zagramy jako Portugalia. I raczej można się domyślić, co stworzymy. Ale trzeba najpierw zacząć no to robić, no. Hiszpanii będzie trudno podbić, ale na pewno nam się uda. Na początku podbiję sobie taki mały Gibraltar, bo jego to tam nie to. Jego to tam nie potrzeba, żeby on tutaj był jak na razie. On tego. No, po prostu niech ten Gibraltar nie będzie tutaj, bo niepotrzebny mi jest w tym momencie. Musisz się pożegnać, do widzenia. Zajmujemy sobie ten niewielki kawałek ziemi. Dla nas oczywiście. I musimy się od razu przygotować raczej na Hiszpanię, bo chyba nic nie zrobimy za bardzo pożytecznego. Może da mi dostęp wojskowy taka Hiszpania? Nie da mi. To bym mógł Andorę niby jeszcze podbić, ale to w sumie tak bez sensu. Musimy sobie tylko uzbierać trochę kasy jeszcze. A to jest bardzo ważne. W takim razie jestem. Mamy już za dużo pieniędzy. Dlatego musimy no zacząć już tworzyć te potężne armie na tę Hiszpanię. One muszą być naprawdę potężne, bo to jest Hiszpania, a nie jakiś mały kraj. Na przykład taki jak właśnie ten Gibraltar, to wcześniej podbiłem. Dobra, mamy już zero pieniędzy. Czemu tutaj było przez chwilę zielone? A, dobra, już wiem, czemu było zielone. Ale to mnie już nie obchodzi i musimy zaatakować no potężne Włochy. Nie, znaczy jakie Włochy? Hiszpania oczywiście. No bo nam się raczej no przyda to. Tutaj wyślę więcej. Tutaj wyślę tyle, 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 tyle. Tutaj tak. A z Gibraltaru nie mogę iść tutaj z jakiegoś powodu. A nie ma punktów ruchu, dobra, już nieważne. No w takim razie wyślemy tutaj połowę, wyślemy na ten mały teren połowę. No i fajnie. No, myślałem, że te Włochy nic nie zrobią, ale no wzięły jednak większość wojska Hiszpanii do siebie. O, i tutaj się biją między sobą, więc pomogło mi to bardzo.
Mogę teraz o wiele łatwiej podbić taką Hiszpanię. A to mi się bardzo podoba. A przy okazji zrobimy sobie desant. No na te takie wyspy tutaj. Oj, to tu ma jakoś mało armii jest. Ale to bywa. Oni też za bardzo nie mają armii, trzeba pamiętać. No to, że ja nie mam, to mi nic nie zrobi. Oni pewnie mają dużo armii w Katalonii. No bo tam jednak walczą z tymi Włochami. Dobra, tutaj wyślę w sumie. W zastanowieniu. Dobrze. I proszę bardzo. Proszę. Proszę. I Hiszpania jeszcze walczy tam we Włoszech. To musimy poczekać. Ale gdzie? Że tu? Mhm. Ojojoj, mam. Muszę pousuwać tę armię, bo będzie lekki, bardzo spory wręcz problem. Zostawię sobie te 6000 armii, żeby popłynęły na te wyspy tam, tych Las Palmas. Dobrze. No i proszę bardzo, cała Hiszpania została podbita. Włochy wzięły już to co ich. Ja też wezmę. Tylko może, żeby nie robić drugi raz desantu, to sobie wezmę jeszcze tej ich wyspy. I proszę bardzo, mamy piękne Włochy. Znaczy Włochy, tak. Chciałem powiedzieć, że znowu Włochy podbiłem. I teraz muszę zrobić sobie asymilację. Proszę bardzo, zrobiłem sobie asymilację w Włoch. Ciągle mylę Włochy z Hiszpanią z jakiegoś powodu. Ale zrobiłem sobie asymilację. Ale Włochy i tak chyba będę musiał. No, będę musiał podbić tak Włochy. Co będę musiał? Andorę, jeszcze Francję. Oj. Oj, oj, oj. Skończył mi się pokój z Hiszpanią. Ale to... Nie wiem, szczerze, dobra. Podbijemy sobie zaraz tą potężną Hiszpanię. O, Włochy jak mnie lubią. Mogę mieć sojusz z Włochami, żeby pomogły mi na przykład z Francją. Ale oni walczą z Turcją, co? No nie wiem, czy mnie przekonuje za bardzo.
No, czy chcę taki sojusz z Włochami? Na razie sobie odpuszczę, poprawię relacje. A zrobię sobie trochę armii, bo mogę. Muszę dobić potężną Hiszpanię. Oczywiście tutaj jeszcze trochę, tutaj, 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 to przy okazji tutaj jak jeszcze mam punkty ruchu. Gdzie jeszcze mogę? Tutaj. I proszę bardzo, idziemy podbić potężną no, Hiszpanię do końca. Proszę bardzo, Hiszpania została przeze mnie podbita. Tylko jeszcze sobie tam jakieś asymilacje porobię. I w takim razie, panie Włoch, poprosiłbym o dostęp wojskowy, dziękuję. Idziemy na wszechpotężną Andorę. To nie było zbyt trudne jednak. Dobrze, w takim razie stwórz Iberian Union. No muszę w sumie tak naprawdę tylko te Włochy i ten kawałek Francji podbić. Włochy będzie problem, bo są trochę umocnione już. Ale poradzę sobie. A, jeszcze symulacja. Dobrze, w takim razie stworzę sobie jakieś tutaj armię, żeby one osłaniały granice z Francją. A tyle, bo zaraz będę miał pieniądze na minus, ja tego nie chcę. Tutaj oczywiście, tutaj oraz tutaj. Wybuduję sobie jeszcze zamek, jakąś taką wieżę obserwacyjną, bo no to jakoś tak mi się chce. Tutaj port wybuduję na wszelki wypadek. I możemy iść na Francję. Bardzo elegancką Francję. Tutaj idziemy na tą prowincję. Jakby się teraz zgodzili, by było super wręcz, bo nie chcę z nimi wojny, ale się nie zgodzili, co znaczy, że Francja będzie miała ze mną wojnę. Francja postanowiła ze mną zrobić pokój, jak podbiłem im te jakieś, no właśnie te takie prowincje tutaj jeszcze. Myślałem, że będą walczyć ze mną, bo już robili desant na mnie, ale zrezygnowali z tego planu. Mam dodatkowo jeszcze te dwie takie prowincje tutaj, które mi nie są potrzebne, ale sobie je wezmę.
Włochy mnie już nie lubią. Zrobiły ze mną gorsze dyplomacja. No dobra. Niestety musi czasami tak być. A ile musiałbym poczekać do no 18, no. No 18. W takim razie zrobiłem sobie sojusz z Włochami. I w takim razie... Oj. No nie mogę zrobić Unii teraz. Znaczy no... Naszej Iberii. Ale mamy to, co chciałem. Czyli o, jestem pierwszy przy okazji przez to. Mamy w takim razie Królestwo Iberyjskie. Się zmieniły kolor mu na taki żółty, mi się jakoś kojarzy z Iberią. O taki na przykład. O. I proszę bardzo, mamy naszą potężną Iberię. Jako nasza potężna Portugalia. Chciałbym powiedzieć, że to jest koniec na dzisiaj. Żegnam. Cześć. Pa.